Panie prezesie, na jakim etapie jest realizacja programu Mosty dla Regionów?
W końcówce marca zostały złożone pierwsze wnioski ze strony samorządów. Z tego co pamiętam, jest 70 kilka wniosków i one są na etapie rozpatrywania. Myślę, że w ciągu najbliższych 2 miesięcy będą rozstrzygnięcia, które pierwsze obiekty otrzymają dofinansowanie. Dofinansowanie będzie do 80%, co nie znaczy, że starczy dla wszystkich środków. Dlatego pierwsze projekty będą miały największe szanse powodzenia w sensie wielkości dofinansowania kwotowego.
Realizacja tego programu i to, co się z nim wiąże, jest jednym z tematów targów w Kielcach. Czego dotyczy dyskusja?
Przede wszystkim problematyki, jak opracować dobrą koncepcję takiego obiektu, jak zaprojektować dojazdy, jak pokonać problemy związane z fundamentowaniem przyszłych podpór mostowych i jakie konstrukcje wybrać, tak żeby były jak najtańsze i z kolei najłatwiejsze do utrzymania w perspektywie 50 lat.
Jak duże są potrzeby w tym zakresie regionów?
Z tego co wiem, regiony złożyły więcej wniosków niż planowano, ponieważ program był otwarty. Zdefiniowano 21 miejsc, ale pozwolono samorządom zgłaszać miejsca, które nie były objęte tym pierwotnym programem. Stąd widać, że są spore potrzeby w zakresie takich obiektów regionalnych, które łączyłyby dane regiony, które są oddzielone od siebie.
A czy są jakieś najczęściej zadawane pytania, z jakimi zwracają się zainteresowani udziałem w tym programie?
Ja pamiętam dwa spotkania. Pierwsze było w Jabłonnie we wrześniu i potem w Sejmie w jednej komisji. Było szereg pytań. Pierwsza grupa pytań dotyczyła, dlaczego do 80%. To znaczy, czy może być 0, czy może być 5, 10 i 80. Oczywiście urzędnicy z ministerstwa odpowiedzieli, że na początku będzie pełne dofinansowanie, jak będą środki wyczerpywane, będzie mniejsze. To było pierwsze. Druga kwestia dotyczyła, czy będą dofinansowywane dojazdy, również oprócz samych mostów. Odpowiedź była pozytywna. I szereg jeszcze innych było pytań technicznych. Jaka ma być szczegółowość pierwotnego wniosku? Uważam, że ona powinna być w pewien sposób szczegółowa, ale nie za bardzo. Natomiast powinna być to koncepcja przemyślana, tak żeby nie było tylko odpowiedzi, że chcę mieć most, ale napisane jaki, ile on będzie z grubsza kosztował, czy samorząd stać na dofinansowanie. I jeszcze była jedna ważna sprawa, była taka próba uruchomienia marszałków, żeby oni również zajęli się dofinansowaniem tej części, która będzie niesfinansowana, czyli 20%, ponieważ same mosty dla regionów nie służą na przykład powiatom czy gminom i gmin i powiaty nie stać na takie dofinansowanie. I planowane było spotkanie marszałków w Ministerstwie Inwestycji i Rozwoju, żeby się nad tym problemem zastanowić, jak marszałkowie mogą dofinansować te inwestycje.
Nawiązując do tego, co pan powiedział, w Kielcach dyskusja między innymi dotyczy rozwoju sieci dróg, na jakim etapie jesteśmy, oczywiście co robią przedsiębiorcy.
Może podkreślmy, jak ważna jest ta inicjatywa i tego typu przedsięwzięcia dla funkcjonowania siatki dróg w ogóle. Oczywiście skupiamy się zazwyczaj na autostradach, drogach ekspresowych, ale to przecież nie tylko.
Tak, to są drogi troszeczkę niższego rzędu, na przykład drogi wojewódzkie czy powiatowe. Myślę, że jest o tyle istotne, że wszystkim ma to znaczenie duże rozwojowe dla poszczególnych mniejszych regionów. Ma też istotne znaczenie turystyczne, także można było pewne obszary zwiedzać i wjeżdżać do tych miejscowości, które są do tej pory w pewien sposób niedostępne z niektórych stron.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.